Witam wszystkich bardzo serdecznie. Kto w Elblągu nie słyszał o ekonomiku? Nie ma chyba nikogo, kto nie miałby w rodzinie absolwenta naszej szkoły. Tradycje szkolnictwa ekonomicznego sięgają roku tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego. Od początku istnienia kształcimy dla potrzeb środowiska wykwalifikowane kadry ekonomistów, księgowych i pracowników administracji. Nie spoczywamy na laurach. Inspiruje nas działanie, w którym koncentrujemy się na innowacyjnym rozwoju i pracy na rzecz młodzieży, czego najlepszym dowodem jest osiągnięcie w roku dwa tysiące dwudziestym i dwa tysiące dwudziestym pierwszym tytułu Brązowej Szkoły w ogólnopolskim rankingu szkół miesięcznika Perspektywy, co oznacza, że jesteśmy w czołówce rankingu techników. Wysoka pozycja rankingowa potwierdza wysoką zdawalność egzaminów zewnętrznych i jakość pracy szkoły. To sukces wynikający ze współpracy grona pedagogicznego, ambitnych uczniów i rodziców. Nasza oferta jest stała, ściśle związana z potrzebami rynku pracy. Branża ekonomiczna, rachunkowości, logistyczna niezmiennie poszukuje pracowników. Nie brak ofert również w sektorze reklamowym. Proponowane przez nas kierunki kształcenia gwarantują więc stabilne perspektywy pracy nie tylko na rynku lokalnym, ale także w całym kraju i poza jego granicami.
Zawody, w których kształci nasza szkoła. Nowość, technik rachunkowości. To zawód, który przygotowuje do pracy samodzielnego księgowego w zakresie prowadzenia rachunkowości przedsiębiorstw o różnym zakresie działalności. Wiedza z zakresu rachunkowości połączona z umiejętnościami praktycznymi daje podstawy do zajmowania wysokich stanowisk w przedsiębiorstwach, organizacjach gospodarczych, instytucjach finansowych, jednostkach finansów publicznych, kancelariach doradczych oraz biurach rachunkowych. Technik ekonomista. W trakcie nauki przygotowujemy ucznia do kwalifikacji z zakresu prowadzenia dokumentacji w jednostce organizacyjnej oraz prowadzenia spraw kadrowo-płacowych. Absolwent może być zatrudniony we wszystkich firmach, w których potrzebna jest podstawowa wiedza i umiejętności z zakresu finansów, analizy i marketingu. Technik reklamy. Łączy wiedzę ekonomiczną, plastyczną, psychologiczną, a także językową. Zdobyta wiedza i umiejętności umożliwiają absolwentom pozyskanie ciekawej pracy w szeroko rozumianej reklamie. Technik logistyk. To zawód z przyszłością, dający duże perspektywy oraz możliwości na rynku pracy ze względu na konieczność łączenia ze sobą różnych rodzajów transportu, sztukę negocjacji w logistyce z marketingiem, zarządzanie działalnością logistyczną z przewozami międzynarodowymi. Baza szkoleniowa nastawiona jest na potrzeby uczniów. Młodzież ma dostęp do siedmiu pracowni komputerowych, w tym trzy nowe zakupione ze środków Unii Europejskiej. Posiadamy przestronną salę gimnastyczną i siłownię. Od szesnastu lat szkoła uczestniczy w różnych projektach europejskich, takich jak Sokrates Comenius czy Erasmus plus.
Nasi uczniowie mają możliwość kontaktu z uczniami ze szkół ze Słowacji, Hiszpanii, Włoch. W ten sposób młodzież poznaje dziedzictwo kulturowe innych państw oraz rozwija i kształci umiejętności językowe. Posiadamy także atrakcyjne miejsca praktyk, takie jak banki, urzędy skarbowe, urzędy miasta i gminy, agencje reklamowe, biura rachunkowe, jednostki wojskowe. Posiadamy internat dla dziewcząt. Mogą w nim zamieszkać uczennice, które pochodzą spoza miasta Elbląga. Ale mamy również propozycje dla wszystkich naszych uczniów, którzy w szkole spędzają nieraz długie godziny. Dzięki posiadaniu własnej kuchni i stołówki nasi wszyscy uczniowie mogą korzystać z ciepłego posiłku w bardzo atrakcyjnej cenie. Obiad dwudaniowy z deserem.
Drodzy ósmoklasiści, mam nadzieję, że po zapoznaniu się z naszą ofertą wiecie już, że Zespół Szkół Ekonomicznych i Ogólnokształcących w Elblągu stwarza możliwości lepszego startu w dorosłe życie. Przekonacie się o tym, wybierając naszą szkołę i serdecznie Was zapraszam.